3 dni imprezy w wyjątkowym miejscu.
Zemsta jest słodka. Smutno mi. Techno smutek.
W połowie sierpnia każdego roku nad brzegiem największego olsztyńskiego jeziora można pobawić się podczas niesamowitych koncertów.
Ojciec jest ojciec, zapuk to słodcy chłop!
Artyści prezentują się na dwóch scenach, co jest grane 24 Stage i Olsztyn Stage.
Lubimy polską muzykę. Bardzo fajnie, że zaprasza się polskich artystów. Nic dodać, nic ująć.
Ja jestem z Zielonej Góry po raz pierwszy. Jest rewelacyjnie, bardzo dużo fajnej muzyki, dużo ciekawych imprez, dużo ciekawych dodatków i warsztatów. Naprawdę gratuluję imprezy, będziemy częściej przyjeżdżać.
Jest jeziorko, jest pogoda, fajni ludzie. Naprawdę zapowiada się konkretnie.
Olsztyn Green Festival to 3 dni zabawy przy akompaniamencie największych gwiazd polskiej sceny muzycznej. Ale liczy się nie tylko muzyka. Ta impreza to również mnóstwo atrakcji dla całych rodzin połączonych z ideą aktywnego i ekologicznego stylu życia. Są więc ekowarsztaty, animacje, rodzinne gry i zabawy.
Fajnie, że można przyjść z dziećmi, że dzieci coś robią, dzieci są zajęte, dzieci tu tworzą coś.
Cieszy się powodzeniem malowanie buziek i gry zespołowe, co jestem zdziwiona. Naprawdę cały czas w kolejce stoją.
Bardzo nam się podoba. Jesteśmy już drugi raz i naprawdę jest świetnie.
Organizatorzy dbają o to, by muzyka i literatura nie były wyrzucane do kosza i dają festiwalowiczom możliwość wymiany płyt i książek. Długą listę atrakcji uzupełniają sklepy z markową odzieżą, najlepsze food trucki z całej Polski oraz liczne spotkania z artystami. Nic więc dziwnego, że karnety tradycyjnie już sprzedają się przed rozpoczęciem imprezy. Ale co ciekawe, mimo tak dużego zainteresowania na festiwalu nigdy nie jest ciasno.
Tutaj naprawdę można się świetnie odnaleźć na terenie i znaleźć sobie swoją przestrzeń, więc nawet jeśli tutaj jest kilka, kilkanaście tysięcy osób, to i tak nikt nie czuje się przytłoczony tą masą ludzi. A co ważniejsze, kiedy zaczynają się koncerty, to też jest na tyle dużo przestrzeni pod sceną, że właściwie czy zajmiemy miejsce z lewej czy z prawej strony, to na pewno będziemy czuć się komfortowo.
Ze wszystkich atrakcji festiwalu rokrocznie korzysta kilkanaście tysięcy osób. Green Festival to także okazja, by pokazać przyjeżdżającym do Olsztyna gościom zmodernizowaną plażę nad jeziorem Ukiel.
Plaża jest przepiękna, w ogóle bardzo dobrze zorganizowana, super.
Przede wszystkim klimatyczne miejsce, bo oczywiście jezioro jest bardzo blisko. Dobre miejsce na zdjęcia. Chętnie bym wskoczyła <laughs> do niego.
<laughs> Gdybym miała strój.
Bardzo gorąco i serdecznie zapraszam wszystkich do Olsztyna na różnego rodzaju wspaniałe wydarzenia, które organizujemy, ale Green Festival jest na pewno naszą perełką. Cieszymy się z tego, że tak dynamicznie się rozwija, że tak wspaniałych mamy również wykonawców. No i przede wszystkim publiczność, która tłumnie odwiedza to wydarzenie. Jestem przekonany, będzie to również w następnych latach.
Piękna sceneria, świetna muzyka i wyjątkowy klimat to wszystko sprawia, że Olsztyn Green Festival to najbardziej zielony punkt na festiwalowej mapie Polski.